Jak wiecie, to te moje filmy nigdy nie trafiają na tą kartę na czasie. Tutaj mamy na pierwszym miejscu Cleo 700 tysięcy i to już 24 godziny od publikacji minęło, a od mojej publikacji minęło z 20 godzin, a jest 900 tysięcy, a nawet nie jestem na 50. miejscu. Wiecie, karta na czasie jest przereklamowana też w pewnym stopniu. Ona nie daje aż tak dużo wyświetleń, tak jak youtuberzy zawsze tak chcą być na tej karcie na czasie. No ale jednak fajnie by było raz na jakiś czas trafić, bo to jest dotarcie do nowych widzów. Ale mój kanał to jest chyba po prostu już przypiętą ma taką łatkę, że to jest tania sensacja. <laughs> No trudno, no. Ja do chłopaków nic nie mam, ja ich lubię bardzo, ale zobaczcie, bekasz, przegrywasz. <laughs> Moim materiałem to co, no siedzę z dziewczyną w samochodzie, to nie jest fake taxi, to jest normalna rozmowa. I rozmawiamy o federacji, więc o pieniądzach głównie rozmawiamy, tam nie ma jakichś kontrowersyjnych tematów. Cleo tutaj dobrze zrobiła, bo dała reżyseriusza życia do teledysku, więc ja też zaproszę reżyseriusza do odcinka i może mi odczaruje algorytm. <laughs> Co on tam czyta? Pozew pewnie przygotowany na Gargamela.